Cześć widzowie!
Co tam masz?
Dzisiaj są takie zgadywanki. I na przykład skaner będzie je tasować swoim laserem w oczach.
A pokaż nam ten skaner. Pokaż, przybliż.
Jeszcze go nie odciąłem paszporcika, tak go nazwam.
Dobrze, jeszcze nie odcięliśmy.
Tak, ale potem tak.
Czyli będziemy zgadywać, co tutaj jest ukryte i ile może kosztować, tak?
Tak i będziemy czekać na wasze komentarze.
<laughs> Ale my to zaraz odkryjemy. Dobrze, to odkrywaj pierwszy.
Tak.
Pierwszy skanerek. Niech skaner zeskanuje. Pik, pik. Jaki wydaje dźwięk skaner?
Jaki?
No taki pik.
Pik.
Dobra, to zeskanujmy pierwszy produkt. Co tam jest?
Może ten pik.
Dobrze. Pik. I odkrywamy, co tam jest pod tym. O, tu jest.
Masło.
Masło. Ile może kosztować masło?
5.
5 zł. Dobra. Ok, to mamy pierwsze odkryte. Co tam jest pod tym drugim?
Tym?
Tak?
Mleko.
Ile może mleko kosztować?
10.
Dobrze. Może być i 10, a to takie lepsze mleko. Poproszę skanerek, żeby zeskanował następny. Pik.
Do
Co tam jest?
jajka.
O, ho, ho.
To też 10.
I przy okazji nowy kolega w gangu.
Tak, no.
Pokażemy? Tak wygląda. A jak ma jajko na imię?
Janusz.
Januszki. A no tak, jajka, jajka Januszki.
No, Janusz.
Ile mogą kosztować takie jajka?
Mogę kosztować 10.
10 zł, dobrze. I został nam ostatni kodzik. Czy skanerek zeskanuje?
No jasne. Pip.
I co tam będzie? Co?
Pizza.
<gasps> Pizza. Ile może kosztować taka pizza w sklepie? Z 15 zł, też tak myślę.
15.
Całkiem nieźle nam poszło.
I?
Widzowie, powiedzcie, na jaką maskotkę teraz zbieracie naklejeczki?
Tak.
I co? Mają pisać w komentarzach? Poprosimy?
Tak. Napiszcie koniecznie w komentarzach, a my sprawdzimy.
<laughs> Tak, i odpowiemy, czy my już mamy, czy też zbieramy.
Tak.
To co, subskrybujcie.
I lajkujcie.